Привет. Perec syberyjski z wami. Otóż kontynuujemy nasz temat odnośnie polskich słów, które w języku rosyjskim znaczą co innego, mają inne znaczenie, brzmią tak samo jak i w Polsce, mają podobne brzmienia, ale troszeczkę inne są znaczenia. Zaczniemy. Otóż pierwsze słowo to dywan. W języku rosyjskim dywan oznacza sofa, krzesło, raczej sofa, sofa. Pierwszy raz jak przyjechałem do Polski, to też miałem odnośnie tego zaskoczenia. Ciągle wszyscy mówią dywan, dywan na podłodze, albo jakiś dywan. Ja mówię, jak może dywan być na podłodze? To jest nielogicznie. Nawet komuś mówiłem tak, usiądź sobie na dywan. Ewentualna osoba siada sobie na dywan. Było troszeczkę ciekawych sytuacji z tym słowem. Drugie słowo to krawat. Krawat. No, krawat w Polsce wiemy co znaczy, a krawat w Rosji oznacza łóżko. Takie zwykłe łóżko. Mogą być ci niezrozumiałe sytuacje, jak będziesz stosował jako Polak, będziesz w Rosji stosował słowo krawat. Wi- wiem, wiadomo, czasami tak naprawdę używają to słowo krawat w tym znaczeniu, jak i w Polsce. Na Ukrainie na przykład często spotykam weź tą krawatkę, albo ubierz krawatkę, krawatka, może tak powiedzieć w rosyjskim języku chyba też coś słyszałem, ale tak naprawdę na krawat mówimy w Rosji galstuk. Galstuk. Ale krawat, krawat po rosyjsku to będzie łóżko. Weź krawat ze sobą!
No kurde, co robisz?
To nie... No krawat powiedziałem wziąć z sobą.
No nie, no krawat to taki krawat, to nie łóżko.
A.
Jesteśmy w Polsce, wiesz?
Lecimy dalej. Trzecie słowo. Też ciekawe słowo, które się nazywa sklep. No sklep. Co może być sklep w Rosji? No na przykład krypta. Tak, tak. Sklep po rosyjsku to będzie krypta. Chodzi o to, że brzmi tak jak krypta. Kiedy pierwszy raz usłyszałem, pójdziemy do sklepu, to ja mówię, a co my tam będziemy robić? No wiesz, kupimy chleba. Chleba, okej. Pójdziemy do sklepu. Dla mnie to brzmiało, pójdziemy do krypty, kupimy chleba. No nie tak. Dziwnie trochę, nie? Sklep w języku rosyjskim to magazyn. Magazyn to nie magazyn. Ale podobnie, nie? Że magazyn, miejsce, w którym się przechowuje towar, tak samo jak w magazynie, w sklepie. No coś w tym podobnego jest. Czwarte słowo to czaszka. Czaszka. Jak myślicie, co oznacza czaszka w Rosji? Kubek. Dokładnie tak samo mówimy. I tak samo brzmi. Czaszka. Masz pełną czaszkę?
No chyba herbatę mam. Piąte słowo to narty. Sanki. Tak czasami mówią na sanki narty. Czyli na przykład u nas na Syberii e, te osoby koczujące, narody koczujące używają e, narty, te takie sanki, duże sanki. Tak my nazywamy takie duże sanki narty. Jeździć na nartach to może oznaczać nie tylko jak w Polsce jeździć na nartach, ale u nas jeździć na sankach. Szóste słowo też bardzo ciekawe i <laughs> śmieszne słowo dla nas, to jest uroda. I uroda w rosyjskim języku oznacza odwrotne słowo, antonim brzydal. Więc kiedy słyszałem to słowo brzy, uroda, ale ono ma urodę, <laughs> wiecie co? No ma urodę, jeszcze jaką ma urodę?
Ну и урод же ты, еб твою мать.
Więc nie wiem, z czego to wynika takie przeciwieństwo, że w Polsce to przyjęli jako uroda, taka piękność, a w Rosji uroda, urod, dokładnie urod, urod, więc musicie uważać, jeżeli będziecie używać to słowo uroda w zdaniu, będziecie rozmawiać z Rosjaninem, może coś inaczej zrozumie, <laughs> może kto kogoś to obrazi. I ostatnie słowo też czasami myliłem się, kiedy używałem to słowo, to zakaz. Słyszałem ciągle zakaz, zakaz, zakaz. Myślę, dlaczego w pociągu piszą zamówienia? Ponieważ po rosyjsku zakaz oznacza zamówienie. Zamówienia w, w restauracji, w, w kawiarni to jest zakaz. Zakaz, dobra, inaczej akceptujemy, ale i tak brzmi podobnie. Zak- zakaz, zakaz. Dlaczego w pociągu jest zamówienia e, palenia? Za, dlaczego zamawiać palenia? Jest nielogicznie po prostu. Słuchajcie, a może zrobimy zamówienia przejazdu do terenu? Zamówcie proszę dwa przejazdy do terenu. No i koniec. I na tym wszystko. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Jak nie będziecie subskrybować, to przyjdę do was. E... Dobra, po prostu jak nie będziecie subskrybować, to nic strasznego. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Jo, zapomniałem. Proszę naciskać na ten e, dzwonek. Chcecie być na bieżąco, żeby od razu otrzymać wiadomość odnośnie tego, kiedy ja wypuszczam e, swój nowy filmik. Od razu do Was będzie przychodziła wiadomość. Naciśnij proszę obok e, klawiszy subskrybuj e, na dzwonek, żeby od razu na żywo otrzymywać wiadomości o moich nowych filmikach. Paka!